Jestem stary już chyba i jaram się nową lodówką, jakbym kupił nowego kompa. Jezu, ale ty czaisz w ogóle, my poszliśmy ostatnio na zakupy z moją mamą, w sensie ja, Bober i moja mama. I jesteśmy sobie na dziale A G D. I mówimy, dobra, to co, idziemy sobie tam poprzeglądać jakieś szmery, bajery, na przykład takie do domu? A dobra, to chodźcie. No i tak moja mama mówi, dobra, idziemy zobaczyć lodówki. Jezu, jaką my mieliśmy podjarkę, jak my zobaczyliśmy taką wielką lodówkę, otwieraną dosłownie tak, puf, wiesz, jak kurwa wrota do Narni. Na dole miała taki zamrażalnik, który nie był taką po prostu dziurą, a to jest coś, co ja mam w domu i mnie to bardzo denerwuje, zresztą tutaj w domu też tak mam, że mam taką dziurę i po prostu upychasz wszystkie rzeczy, jeżeli chcesz coś wyciągnąć, coś, co jest z tyłu, no to wiadomo, że musisz wyjąć wszystko inne, żeby to wyciągnąć i włożyć z powrotem całą resztę rzeczy, które wyciągnąłeś. Ale dobra, to poczekaj, inaczej. Gdy my byliśmy dziećmi, to najczęściej dostawaliśmy zabawki, spoko. Ale czy teraz na przykład, jeżeli, nie wiem, kupujemy sobie konsolę albo lodówkę, no lodówka też jest taką konsolą, tylko dorosłości. Bo jak jesteś mały, to jesteś za mały, żeby sięgnąć do najwyższej półki, chyba że jesteś po prostu niziutki, no to wtedy też musisz sobie wziąć taboret. Ale tak czy inaczej, to też jest taka forma konsoli. No na przykład w niektórych lodówkach przecież mamy takie jakby rozdrabniarki do lodu albo coś takiego i potem możesz sobie zrobić takiego zajebistego szejka, takiego lodowego. No kurde, super. No i powiedz mi, że to też nie jest typ, jakby tryb taki jakby konsoli, no bo w sumie jest, tylko do czego innego niż bezpośrednio gry komputerowe. No kupujesz lodówkę Samsunga i na przykład gra się na niej w Skyrima. O, to by dopiero było, nie? Konsola dorosłości, omg, no nie, w ogóle to jest takie ładne określenie. Lodówka, pralka i co tam jeszcze na przykład? Mikser planetarny. To są konsole dorosłości. <laughs> I to jest ogólnie super, dlatego że właśnie to jest niby taka oznaka, że ojej, dziadziejesz, bo ci się podoba patelnia, jak dostaniesz, albo skarpetki, albo jakieś takie rzeczy, ale bądźmy szczerzy, mimo wszystko zmieniają nam się w życiu trochę priorytety. Ale nawet jeśli, to i tak, i tak, zobaczcie figurki. To są takie droższe zabawki, ale teraz dużo zabawek takich interaktywnych i tak dalej też jest kuźwa drogich, nie? Dalej tak naprawdę jesteśmy na tym samym pułapie, tylko po prostu więcej rzeczy nas interesuje i więcej rzeczy nam się podoba, bo jesteśmy starsi i to dlatego i więcej rzeczy możemy zrobić. No i kupić. To też. Moja konsoleczka jak za dziecka Xbox kontra P S, a teraz na przykład Thermomix i Lidlomix. No, bez kitu. Patrząc ogólnie na to, że Thermomix bardzo mocno się trzyma, jeżeli chodzi o cenę. I w ogóle cześć Jogi, Doberek, Doberek. Thermomix dla mnie to jest absurd, jeżeli chodzi o cenę. Bo to jest tak, wyobraźcie sobie, że płacicie sześć tysięcy, kiedyś było pięć, sześć tysięcy sześć za sprzęt i on się nawet dobrze nie potrafi domyć. <laughs> Straszne. Inna sprawa, płacisz sześć tysięcy za markę. Bo patrząc na to, ile zrobi na przykład ten Lidlomix, a ile zrobi na przykład Thermomix, no to chociaż w Lidlomixie macie większą miskę. Tak, to jest jedna dla mnie z naj-, najgłupszych rzeczy, jaka istnieje w Thermomixie. Ja nie wiem, kto na to wpadł, ale to jest jak dla mnie taki jebitny strzał w kolano marketingowy i to taki, że aż się po prostu przykro robi, jak się na to patrzy i tylko patrzysz na to z politowaniem, bo nie masz co innego. Ja się pytam, jakim kurwa cudem kupujesz sprzęt, który kosztuje sześć tysięcy, co roku musisz płacić dwie stówy abonamentu, żeby używać sobie te przepisy w środku? A jeszcze jeżeli tego powiedzmy pół życia używasz, to co roku to dwie stówy, dwie stówy, dwie stówy, Dwie stówy, dwie stówy i niedługo ci się zrobi druga konsola taka, znaczy no konsola, to się Thermomix. <laughs> Konsola dla dorosłych. Ja mam Lidlomixa i nie narzekałam, także nie ma też co przepłacać za Thermomixa. Szczerze, gdybym miała kupować sobie właśnie Thermomixa, a Lidlomixa, wolałabym Lidlomixa, tylko i wyłącznie dlatego, że po pierwsze, większa micha i Thermomix naprawdę ma bardzo małą miseczkę w porównaniu do tego, jak wygląda Lidlomix. Możesz sobie normalnie zrobić tam gar zupy. Tak, Lidlomix ma darmowe przepisy. Też możesz skorzystać sobie z tego, że możesz sobie albo wymyślić swój przepis i zrobić, albo na przykład możesz skorzystać z gotowego. Przestań mi to przesuwać, dziecko. Ja wiem, że ty się chcesz przytulać, ale nie... nie... Boing. Boing. Mm. Boing. No gdzie ty się bijesz tu główkę tym mikrofonem, no? No. Wszystko gniecione łapą. Ej, ale szczerze, jedzenie, które jest gniecione ręką, jest lepsze. Dlaczego? Dlatego, że po prostu jest tam twój pot, który dodaje bardzo dużo smaku i wszystkie rzeczy spod paznokci. I mam wrażenie, że dlatego te wszystkie rzeczy są po prostu lepsze. Tak samo jak na przykład robicie placki ziemniaczane i je trzecie po prostu ręcznie na tarce. Te ziemniaki są lepsze i w ogóle te placki są lepsze, bo jest tam twój pot, twoje łzy, twoje ewentualnie poobcinane paznokcie, które starły się razem z tymi ziemniakami o tarkę. A jak wszyscy świetnie wiemy, paznokcie to super spulchniacz. I powiedzcie mi, że to nie jest lepsze jedzenie, bo jest tam włożona miłość. I wkurwienie, ale miłość. Mi się paznokcie nie trą, ale mi się skóra trze. O, no to na przykład też masz smak dodatkowy już. Jest różnica między jedzeniem takim zrobionym, gotowym, utartym, startym i tak dalej, a mimo wszystko z rzeczami, z jedzeniem, z produktami, które są tarte ręcznie. No jest duża różnica. No, no, jest, jest. O Jezu, aż mi się przypomniało, jak był taki koleś, który ubijał siurem. I wydaje mi się, że co jak co, ale ten pan otworzył nową formę gry wstępnej dla młodych par.